W poprzednim odcinku. Hej, Vlad! Powiedz temu pieprzonemu kmiotowi, że jeśli nie przestanie się na mnie gapić, to odrąbię mu głowę, a potem zamieszczę ten film w internecie. Cholera, nie jest dobrze. Lepiej się stamtąd wynoś. Zabiję was. Zapomnieliście tego, wy albańskie fiuty. Cholera. Możesz coś dla mnie zrobić? Trzeba podrzucić Mallory. Wsiadajcie, drogie panie. Hej, Niko, dzięki, że przyjechałeś.
Hey, Nico, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Powinnam już wiedzieć, że Roman znajdzie wymówkę, żeby się tu nie pojawić.
This is Michelle.
To jest Michelle. Hej, Niko.
Hi, how are you? How you finding America, Nico?
Jak ci się podoba w Ameryce, Niko? To nie do końca to, czego się spodziewałem.
Nico, you know what?
Wiesz co? Potrzebujesz kogoś, kto pokaże ci, jak się dobrze zabawić.
You need someone to show you a good time.
Michelle, co ty na to?
Michelle, how about you? Mallory, stop it.
Mallory, przestań!
Come on, you guys.
Oboje jesteście singlami.
You're both single.
Jesteście dorośli.
You're adults.
Weź od niej numer, Niko.
Take her number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico.
Chciałabym się jeszcze z tobą zobaczyć, Niko. Wyglądasz na gościa, którego chciałabym poznać bliżej.
You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico.
Wygląda, jakby dopiero co wyskoczył z łodzi. Taki przystojniak powinien załatwić sobie jakieś fajne ciuchy.
Handsome man like you should get some new breath. I think he looks fine the way he is.
Nie jest tak źle.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Nie sądzę, żeby w ogóle się przebrał od czasu podróży.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
Jak zamierzasz jej zaimponować?
I'm easily impressed.
Nie trudno mi zaimponować.
I know you are, sweetie.
Wiem, kochanie, i w ogóle tego nie łapię.
<laughs> And I just don't get it. Thanks for the lift, Nico.
Dzięki za podwózkę, Niko.
Yeah.
Dzięki.
Give me a call sometime.
Zadzwoń kiedyś do mnie.
See you soon, Michelle.
Do zobaczenia, Michelle. Zapomnij o tym grubasie sługusie.
Forget about that thing. Vlad, shut up.
Zamknij się, Vlad. To zwyczajny sługus.
But he's a serf, and you're
A ty jesteś księżniczką. A propos sługusów.
talking about serf.
O, cześć, Niko.
Oh, hey, Nico.
Gdzie jest Roman?
Where's Roman? Good question.
Dobre pytanie. Hej, wsioku, twojego głupiego kuzyna tu nie ma.
Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
Zrób mi kawę.
What?
Że co?
Get me a fucking coffee!
Zrób mi pierdoloną kawę.
Come on, I'll get you one.
No dobra, ja zrobię.
What? You keep staring at me.
No co? Oczy ci wydłubię, jak nie przestanie się na mnie gapić.
I'll bust one of your eyeballs.
Ten koleś to totalny świr.
Gordon, this guy's a fucking creep. Give him a break.
Daj mu spokój, jest tu nowy.
He's new in the country.
A to zauważyłem.
I can see that. Did he walk in from 1985?
Wyrwałeś się z lat 80.?
Yeah.
Tak, świetnie.
Excellent.
A teraz do cholery przestań się na mnie gapić.
Now stop fucking staring. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Wiem, że jestem przystojny i w ogóle, ale tu już przesada. Hej, Mallory, siema, brachu.
Hey, Mallory. Hey, man. Hey.
W samą porę. Vlad, Vladi, chłopie, co jest grane?
Vlad, Vladdy boy, what's going on? Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Roman, chłopczyku, to ty mi powiedz.
Nice aftershave.
Niezła woda po goleniu.
What is that? Sex pest?
Co to jest, brutal?
No, it's where is my fucking money?
Nie, nazywa się gdzie są moje pieprzone pieniądze.
I had it. I had some of it.
Miałem je, przynajmniej część.
Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
Ale zjawili się Albańczycy, którymi miałem się zająć i rozwalili mi komputer.
So it's my fault?
Czyli to moja wina, a tego nie powiedziałem.
Yeah, I didn't say that.
Dobrze. Nieważne, Niko sobie z nim poradził.
Anyway, Nico dealt with them.
Złamał Dardanowi rękę, a potem pobił jeszcze kilku.
Broke Dardan's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson.
Dostali niezłą nauczkę.
Is that so?
Czyżby?
I tell you what.
Zrobimy tak. Skoro nie możesz mi zapłacić, w zamian ty i Niko załatwicie za mnie kilka spraw.
While you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors.
Pewnie.
Sure. Good.
To dobrze.
Why not?
Na razie, Vlad.
Later, Vlad.
No co?
The phone's ringing.
Telefon dzwoni. Tak? Jasne. Ja nie mogę. Wyślę kuzyna. Jasne, potrafi prowadzić. Nie, to żaden glina. Nazywa się Niko. Zaraz tam będzie. Słuchaj, nie pogniewaj się, kuzynie. Nie obraź się, ale podrzucisz Jermaina? To mój stały klient. Czeka na ciebie w Mohawk Avenue. Jak tam chcesz. O czym gadali?
Nico came in looking for you and Vlad was going to get him a fucking coffee, and Nico didn't want it.
Niko przyszedł i pytał o ciebie. Vlad chciał, żeby zrobić mu pieprzoną kawę, a Niko go olał. Kawę? A za kogo on się ma?
I know. This is so boring.
Dobrze, że jesteś. Możesz mnie zabrać na Mason Street? Cholera, myślałem, że Roman po mnie przyjedzie. Potrzebuję kogoś zaufanego. Jestem kuzynem Romana. Jeśli ufasz jemu, to możesz i mnie.
He told me about
Wspomniał o tobie. Ty jesteś Niko, zgadza się? Pływający po Morzu Śródziemnym bajerant, co łamie laskom serca i robi grube miliony? Dokładnie, a jacht zamieniłem na taryfę.
Cab. That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Właśnie takich bzdur mogą się spodziewać po Romanie.
You gotta give him credit for his imagination.
Musisz brać poprawkę na jego wyobraźnię. Nie inaczej. Coś mi mówiło, że za pięknie to brzmiało. Pytanie brzmi, czy nie masz nic przeciwko, by wejść do tego bagna?
My hands haven't been clean for a long time.
Tkwiłem w nim na długo, zanim tu przyjechałem.
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Odkąd jestem w Liberty City, sytuacja się tylko pogorszyła.
Okay. I gotta pick up some hot parts from my locker.
Muszę odebrać pewien trefny towar z mojej dziupli.
You down?
I ain't got no problem with it.
Wchodzisz w to? Nie mam z tym problemu. Tylko mi nie mów, że zwinąłeś to ze szpitala albo ze szkoły specjalnej.
Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids. My conscience is troubled enough already.
Mam już wystarczające wyrzuty sumienia. Te drzwi nie powinny być otwarte.
That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look.
Poczekaj tu, a ja się rozejrzę. Gliniarze chcą mnie zgarnąć.
The cops are on to me. Get us out of here.
Zabieraj mnie stąd.
I'm spinning out, man.
To wymyka się spod kontroli, człowieku.
Get these cops off my tail.
Pozbądź się tych glin.
What are you doing?
Co ty robisz? Cholera, musi zgubić te gliny.
Shit, man, you gotta lose these cops.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
Okay, we're here.
Dzięki, brachu.
Thanks, man.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Zawiozłem twojego kumpla, Jermaine. Jest na miejscu. Super, Niko, ale nie mogę rozmawiać. Do później. Kto tam?
Who is it?
Hey, it's Nico.
Cześć. Tu Niko.
Hey, I'm just finishing my hair.
Cześć. Właśnie kończę robić włosy.
Come in.
Thank
Dzięki. Za sekundę do ciebie dołączę.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
Dopiero się wprowadziłaś?
No.
Nie.
Why?
Dlaczego?
Your stuff is new.
Wszystkie rzeczy są nowe. Niektóre nawet mają nietknięte metki.
Some even still have tags on.
Oh, well, I like things clean.
Lubię porządek.
I can see that.
Zauważyłem to, ale no...
But everything is new.
Wszystko tutaj jest nowe.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness.
Cóż, mam małego bzika na punkcie czystości.
Things get on my nerves and I just throw them out.
Jeśli coś działa mi na nerwy, po prostu to wyrzucam.
OCD or something?
Jakieś ADHD czy coś?
Oh.
No więc, gdzie mnie zabierasz?
So, where are you taking me?
No tak.
You look good.
Wygląda świetnie.
Oh, thanks.
Dzięki.
<laughs>
Nie wiem, jestem tu nowy.
No, I'm new here. I thought maybe we could go to the
Pomyślałem sobie, że moglibyśmy wybrać się do wesołego miasteczka.
fun fair.
Cóż za świetny pomysł.
Great. Let's go.
No dalej, uwielbiam wesołe miasteczka.
Fun fair.
Choć właściwie tutaj nazywa się to Luna Park.
Actually, we call it Carnival here. Just a little difference.
Taka malutka różnica.
Whoop-de-doo.